Witam. Przedmiotem dzisiejszego unboxingu będzie kauczukowa piłka. Piłkę to można zakupić w sklepie, basenach za jakieś 2 zł. Także mało. Jest ona taka no, twarda, się fajnie odbija nawet na dywanie. Jak widzicie, jest ona zdarta, ale to już akurat moja wina. No. Można w nią rzucać na przykład w różne zwierzęta, tylko ja nie będę tego prezentował. Możecie sobie to sprawdzić sami. Piłka ta może jest na tyle mała i na tyle fajna, że może się zmieścić w kieszeni, może się zmieścić no prawie wszędzie, więc no jest to naprawdę fajny produkt. Do zalet zaliczyłbym właśnie to, co przed chwilą powiedziałem. Jest mała, akurat mi się nawet trafiła taka fajna, nie różowa, tylko zielono-czarna. Ciężko się zrywa, ja po prostu nią dużo rzucałem. Jak coś to nie w psa. No. No, jest po prostu no fajna. Do wad mogę zaliczyć to, że można zrobić nią komuś krzywdę, bo jest, no tak jak wcześniej powiedziałem, twarda. Z jednej strony to zaleta, z drugiej strony to no coś niefajnego. No tak naprawdę to już zależy od tego, jak na to spojrzycie. Ja patrzę pod takim względem, że jest naprawdę fajna. Mam to jeszcze dwie, sobie przygotowałem. O tyle. No. Te już mają takie trochę, to jest przezroczyste i już da się ją zgiąć. Ta też się da zgiąć. I z tego co widziałem, ta idzie na dno, a te dwie się unoszą. Nie pokażę wam teraz tego, ponieważ no po prostu nie mam jak. Znaczy może mam, może nie. Po prostu może to sobie później przejdziemy do, nie wiem, wielki test kauczugów, no nie wiem. No dobra. Więc ostateczna dla nich ocena będzie 8 na 10. Siema.